Masz. No, tam.
Chodzą piękne konie.
Sorry za moją siostrę.
Takim małym. Kiedyś. Ale to nie było dawno jeszcze.
On jest bardzo niedaleko stąd i już idzie nawet. Z kamery to widać inaczej, ale on jest bardzo blisko. Może dam mu coś.
Zobacz, on tak ładnie.
Moja siostra mówi: dobry, byś mała tu jest, ale dobra. Może dam mu takie coś. W sumie to nic prawie.
Tylko nie stawiaj tego na fejsa, nie?
No wstawię. Cicho. No i ja. To jest mój najlepszy koń, tam jest mojej siostry najlepszy, a to jest mój. Zostawcie lajka, suba. No, to by było na tyle. Z koniami może być... Nie wiem, ja będę was informował, kiedy może być odcinek z koniem, chyba że coś wyleci. O, jest taka ładna, nie? Jesteś ładna? To jest ona i to ona. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ale wiem, że to jest ona, bo to jest jej albo syn, albo córka. No. Także to jest ich wybieg. To nie są moje konie jak coś. Tam są owce na moim byłym kanale no były, ale się zmyły. A gdzie Oliwia? Chodź tu! Sorki za to, ale... Dobra, słuchajcie, bo ja tutaj uzbierałem nawet trochę, znaczy ja to im wywaliłem, bo nie wiedziałem, że nagram. Ale teraz patrzcie to. Chodź. Patrzcie i będziesz chyba szła. Widzicie? Moja siostra też nagrywa, ale nie na YouTube. Masz. No. Zobaczcie, te konie są najlepsze chyba na świecie. A ja jestem jakieś raz, dwa, trzy, cztery, 3 metry, tak około, nie? Dobra, i jeszcze raz. Stałem tutaj. Tak to było widać. Więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, pięć. Pięć, pięć. Przepraszam za pomyłkę. O, tam są... Tam jest gniazdo bocianów.
Tu jest górka. Co więcej opisywać? No i to było na tyle. Zostawcie subskrypcję i lajka. Będzie więcej odcinków z czego chcecie. Kanał OlNoD lub Patryk. Nie, no OlNoD. Nie. Czekajcie. Po prostu to jest pierwszy odcinek, także wbijajcie na ten kanał, subskrybujcie. Dziwnie to zabrzmiało, ale okej. Także cześć.